Patrzcie, i trafiłem na parkrun, który odbywa się u nas co sobotę. Nie mogę coś się zebrać, żeby tu pobiegać. Dawno jestem zarejestrowany, ale mam problem z tym, żeby tutaj pobiegać oficjalnie w biegu. Zobaczcie, ile ludzi. A tu proszę, Andrzej z kanału Biegnie, proszę, co on tu mnie będzie nagrywał.
Siemano, Dario! Zobacz, jaki mam sprzęcior teraz.
Czołem, witam cię.
Siemano. Czemu nie biegasz?
Nie, słuchaj, nie mogę się zebrać, wiesz? Jakoś.
Czemu?
A tak. Szkoda, że tak późno trafiłem na ten parkrun, bo się okazało, że uczestnicy byli poprzebierani w takie fajne, fikuśne, zmyślne stroje, a jak widzieliście, załapało się tylko kilku. No szkoda, szkoda. Jakbym trochę prędzej przyjechał, to bym nagrał wam te ich fajne przebieranki. No i pogadałem sobie chwilę z Andrzejem z kanału Biegnie. Zachęcam was do subskrybowania kanału Biegnie, gdyż Andrzej to jest naprawdę przekozak. W kwietniu będzie bieg z Gdańska do Grudziądza, jakieś 130 km. Nie będzie łatwo. Będzie to ten bieg za te żelki. Pamiętacie tę akcję? Postanowiłem, że przebiegnę się z nim również, ale tylko kawałek, jakiś etap. Nie wiem, jakieś 20 km, nie więcej. A tak z innej beczki chciałbym wam pokazać, jak czyszczę złotą obrączkę. Tak, złotą. Możecie w to wierzyć lub nie, jest to czerwone złoto próby 583. Do tego potrzebuję płyn conservo, pastę polerską i taki bawełniany płatek. Obrączka na równo godzinę ląduje w płynie conservo. Jest on już lekko zabarwiony, bo leżała tam już 10 minut, ale chciałem wam po prostu nagrać na spontanie, jak działa conservo. Za godzinę ją wyciągamy i bierzemy się za polerkę. Wierzcie lub nie, po godzinie czasu obrączka wygląda w ten sposób.
Jest po prostu pięknie wyczyszczona. Także płyn się sprawdził. Macie piękne złotko. Tak działa płyn conservo. Jeśli jesteście zainteresowani zakupem tego płynu, odsyłam do poszukiwacz EU. No i witam Was 2 stycznia 2023 roku. 1 styczeń minął mi pod znakiem zatrucia pokarmowego. Leżałem półżywy, ale wróciłem do żywych i od razu otwieramy paczkę od Marcina z kanału Marcin Easy Rider, na który to kanał Was serdecznie zapraszam. No i cóż ten Marcin nam tu naprzysyłał, słuchajcie, jest przepiękny kufel Easy Rider, mega rzecz, coś pięknego. Ten kufel, już Wam zapowiadam, będzie nagrodą w konkursie u mnie, a więc bądźcie czujni. Do tego są, słuchajcie, magnesiki na lodówkę, naszywki, cukiereczki jakieś takie miętowe czy inne i kadzidełka naturalne. No i smyczki. A więc bądźcie czujni, bo na pewno zrobimy jakiś mini konkurs. Muszę pomyśleć co i jak, dam znać przy najbliższej okazji. Oczywiście myślę, że głównym wymogiem na konkursie będzie subskrybowanie kanału Marcin Easy Rider. A więc w skład głównej wygranej będzie wchodził ten piękny kufel, cukiereczki, naszywka oraz magnesik na lodówkę. Jest też fajna płyta, jak ktoś lubi. Ja tam się nie znam na tym, to nie moje klimaty, co prawda, ale płyta też będzie do wygrania. Zrobimy inny konkurs. A tu jeszcze do tego dorzucimy smyczkę. Ok. I to będzie jeden konkurs. Drugim konkursem będzie oczywiście płyta, naszywka, kadzidełka i magnesik na lodówkę. Ten piękny magnesik zostawię dla siebie, a raczej dla Cezarego, mojego syna, bo on zbiera magnesiki na lodówkę. No i co, bądźcie czujni, bo niebawem podam wam szczegóły tych konkursów na moim kanale. Marcin, tobie serdecznie dziękuję za przesyłkę, a was zapraszam na kanał Marcin Easy Rider. Jakby mi ktoś powiedział, że tak może wyglądać zima, to bym nie uwierzył. 31 grudzień 2022 roku, widzicie to? Ani grama śniegu. Temperatura wysoko powyżej zera, jakieś 6-7 stopni. Nawet jak wiatr zawieje, to jest cieplutko. A ja tutaj sobie łażę bez celu, taki spacerek. Nie mam ani magnesu, ani wykrywacza. Tak sobie wyszedłem w sobotę. Mały rekonesans.
Tutaj te schrony, bunkry i inne instalacje. Ależ to jest, kurczę, majestatyczna budowla, jak to wygląda. Niesamowicie. Czuć woń palonego ogniska. Czyli ktoś tu zamieszkuje, niestety. Widzieli takie rzeczy? To przelewa tu się. 50 groszy na oko. Heh. Ale jazda.